Słychać mnie? Witam Państwa serdecznie na niecodziennej wystawie. Państwo już trochę popatrzyli, zaznajomili się. Jest to wystawa poświęcona pracom i pamięci słynnej węgorzewianki Anny Dąbrowskiej. Cieszymy się bardzo, że Polacy z krajów ościennych dojechali do nas. Witamy bardzo serdecznie. Witamy panią sołtys Skut, pana Pietrzaka, prezesa Stowarzyszenia Wspólnoty Polskiej. Wszystkich Państwa serdecznie bardzo witamy i mamy też szczęście powitać gościa, pana Bernarda Nowosada, który jest dzisiaj, będzie naszym przewodnikiem po wystawie Ani. Pan Benek uczył Anię rysowania i malowania i najbliżej ją zna. Mamy także rodzinę Ani, państwa Wieńczów i bardzo serdecznie witamy. Wszyscy się zaraz zaznajomimy pomaleńku. Pana Wenderlicha, który jest nieocenionym patronem wszystkich wystaw, patronem medialnym. Panie Benku, jest pan szczególnym człowiekiem dzisiaj, więc żeby nam się nie pomyliło, kto jest kto, to dla pana jest pierwsze.
Dziękuję bardzo. Żeby mi się nie pomyliło. Tak? Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, jak już Pani Barbara powiedziała, byłem nauczycielem Ani. To znaczy, to jest takie bardzo określenie może trochę na wyrost, bo to nie było nauczanie, tylko raczej współpraca, tak, i takie ukierunkowywanie Ani. Przez 6 lat bodajże, od 96 do 2002 do śmierci byłem nauczycielem Ani. I powiem wam szczerze, że najważniejsze, co do dzisiaj mi z tego zostało, to pierwsze wrażenie, jak byłem u Ani pierwszy raz. Bo żebym ja mógł udać się do niej, to pani Gosia Piskorz, której tu nie ma, była jej nauczycielką, musiała zapowiedzieć, że Ania będzie miała możliwość poznania kogoś nowego. Bo Ania żyła w swoim zamkniętym świecie, żeby wejść do niej do domu i porozmawiać z kimś obcym, to było nie do pomyślenia. Więc jak Ania wyraziła zgodę, że chce mnie poznać, to wtedy dostałem cynk, że tak powiem, od pani Gosi, że mogę się udać. I moje pierwsze wrażenie było piorunujące. Proszę Państwa, Ania była bardzo sparaliżowana, także to, że ona w ogóle funkcjonowała, malowała, rysowała, to jest cud, bo naprawdę ona była wygięta po prostu, także no, Pierwsze moje wrażenie, to wam szczerze, to było takie, myślałem, że Ania no za chwilę może umrzeć w takim stanie. Tak się nie wygląda, po prostu była bardzo sparaliżowana. Przeżywałem to mocno, ale potem jakby odkrywamy człowieka z innej strony, tak? Odkrywamy jego normalne zachowania, uczucia i emocje i wszystko. Pierwsze prace Ani, jak pamiętam, powstawały, wszystkie były z takiej perspektywy trochę z lotu ptaka. No dlaczego? Dlatego, że Ania nigdy w zasadzie bardzo mało była na dworze. Ona większość czasu spędzała w domu, gdyż z takich przyczyn technicznych nie miała wózka leżakowego, który dopiero pojawił się u niej po 2 latach chyba przez PFRON załatwiliśmy i wtedy mogła wychodzić na spacery. Pamiętam jej pierwszą pracę, która to były takie wierzby i kapliczka rysowane z góry. I to jej świat był, jest z drugiego piętra kamienicy, tak? Co jeszcze mogę Ani powiedzieć? Ania była osobą bardzo wrażliwą, a jednocześnie pewną siebie, tak? Ona pierwsza zażądała od wujka, że chce mieć komputer, że chce mieć kota, nie mysz, tylko kota, bo mysz odwrócona z kulką od góry, bo tylko takim narzędziem mogła się posługiwać. To się nazywał kot. I ona za pomocą tego urządzenia, jak również licznych pomocy, które robił jej wujek, mogła funkcjonować. I ona była wtedy, bo to był 97 bodajże rok, czy 8, ona była pierwszą osobą, którą znałem, która przez internet zamówiła, kupiła przesyłkę, tak? I to przesyłka był prezent dla wujka. I ona zamówiła przez internet, przyszła paczka. Nie pamiętam, czy to trzeba było zapewne opłacić przy odbiorze, bo takie były wtedy zasady, ale to była pierwsza rzecz. Praca z nią była taką dosyć swobodną, że tak powiem, wymianą, bo Ania też mnie uczyła, dlatego że uczyła mnie cierpliwości, tak? Uczyła cierpliwości, bo każda kreska zrobiona przez Anię wymagała bardzo dużo wysiłku. Mówię, dzięki tym pomocom wujka tylko mogła to robić, tak? Pierwsze prace, jak mówię, były rysunkowe, potem wprowadziliśmy właśnie i pastele, i farby. No oczywiście, jak to między plastykami bywa, umawialiśmy się i pewne podmalówki oczywiście ja jej robiłem, no bo jeżeli było równo zamalowane tło, tak, w kilku kolorach, no to Ania tego nie mogła zrobić. No to wtedy, tak powiem, uzgadnialiśmy, w jakich kolorach i to była taka baza do tego, żeby na tym budować dalszą pracę, nakładać te warstwy czy pasteli, czy farb, czy ołówka nawet, tak? Co jeszcze mogę? A Ania była obiektem bardzo licznych artykułów, to znaczy, przepraszam, tak powiedziałem, bardzo wiele artykułów się ukazywało w gazetach. Był nawet nagrywany program dla telewizji, ale z tego wiem, nie ukazał się. Natomiast w większości tych artykułów to dopiero potem się zorientowałem, że te gazety szukały sensacji, tak? Więc są to w miarę rzetelne artykuły, ale jednak wiecie jak Państwo, Na początku były obietnice, tak, że pomożemy, pomożemy. Kończyło się to na artykule, który nie do końca nam się podobał. W 98 bodajże roku, tak, została stypendystką Światowego Stowarzyszenia Osób Malujących Ustami i Nogami i takim przedstawicielem na Polskę był tak zwany AMUN. To jest takie stowarzyszenie, które koordynowało te wszystkie stypendia i pracę tych artystów. I artyści ci również jeździli na plenery. Muszę wam powiedzieć, że byłem z Anią na jednym plenerze w Mikołajkach. Pojechaliśmy, wujek z nią nocował, natomiast ja dojeżdżałem i byłem po raz pierwszy na obiedzie z artystami malującymi ustami i nogami. Powiem wam, że od razu człowiek zastanawia się, dlaczego codziennie wstaje i narzeka i próbuje sobie wytłumaczyć, że coś mu nie wychodzi, bo mu się nie chce, tak? Wszyscy ci artyści spożywali posiłki albo rękami, albo ktoś, albo nogami, przepraszam, albo ktoś im asystował. I tak wyglądało ich życie. W większości, jeszcze mówię, ogólnie powiem o tych ludziach, bo w większości są to ludzie zamknięci, tak? Bo oni byli przynajmniej wtedy, mimo tego, że robili liczne wystawy, jednak ich świat był taki dosyć ograniczony, zamknięty, nie korzystali z wielu rzeczy, nie zdobywali wielu doświadczeń, tak jak my zdobywamy, przemieszczając się chociażby w każdej chwili, w każdym miejscu, jakie chcemy, tak? I te ograniczenia powodowały to, że troszeczkę ci artyści byli zamknięci, ale z takiej ciekawostki powiem, że jedyna osoba, która była otwarta i chciała rozmawiać o swoich pracach, tak? I o tym, co robi, to była pani, która pracowała w łącznicy telefonicznej. Ona nogami obsługiwała łącznicę telefoniczną. I musiała codziennie wykonać ileś rozmów, tak? Także słuchajcie Państwo, no to są takie rzeczy niewiarygodne, tak? Ale dla nas w tej chwili, ale to tak funkcjonowało, ci ludzie tak żyli i tak żyją. Podróżowali samochodami. No przy mnie jeden z artystów miał kluczyk w bucie. Przestawienie samochodu zajmowało mu szybciej niż ja rękoma, tak? Wsiadał do samochodu i kluczyk z buta wyciągał i po prostu uruchamiał przód, tył, ciach, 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 przestawił samochód i także to tak to wygląda. Jeśli chodzi o Anię, to z tego co wiem, to ja pamiętam 6 indywidualnych wystaw, ale widzę, że jest trochę więcej, dlatego że robiliśmy w muzeum dwie, Muzeum Kultury Ludowej w Gołdapi była wystawa w Giżycku, pamiętam tą w Giżycku, pamiętam bardzo dobrze wystawę, bo Ania nie mogła pojechać, natomiast przybyła cała klasa licealistów.
I ci licealiści jak wpadli, jakby na chwilę, tak? Wpadli tacy rozemocjonowani, że lekcja się urwała. No ale jak zacząłem im opowiadać, zobaczyli te prace Ani, to po prostu taka cisza się zrobiła, że no jakby dla takiej młodzieży, dla takich ludzi to też jest w pewnym sensie szkoła, tak? Cieszmy się chwilą i myślmy o innych, myślmy o takich sytuacjach właśnie, w jakich żyją, w jakich żyła Ania też, tak? Co tam jeszcze mogę powiedzieć o twórczości, żeby tutaj Państwa nie zapadać?
O samej Ani. Ja ją poznałam dosyć późno, ale uderzyło mnie to, że ona zawsze troszczyła się o kogoś.
Tak, tak.
Ona zawsze jakąś cudzą sprawę, a na tamtego trzeba popatrzeć, a komuś trzeba pomóc. Chociaż sama tej pomocy bardzo potrzebowała, ale potrafiła wyjść poza siebie.
No i jest Ania, jak powiem, można powiedzieć, sprawczynią pewnego cudu, bo wujek się dializował, był dializowany. Wiem, że co drugi dzień jeździłem na dializy i w pewnym momencie, pamiętam jak dziś, ja byłem w domu u Ani i wujek wracał z dializy i mówi: Aniu, to twoja sprawka. Ona mówi tak. I nikt nie wiedział, o co chodzi, dopóki wujek nie wytłumaczył mi, że on jechał, przetokę mu robili, słuchajcie, i ta przetoka nie zadziałała. I lekarz powiedział, będziemy musieli jeszcze raz robić do dializowania przetoki. I Ania się tak modliła o tą przetokę, że no lekarz powiedział wprost, że to jest niemożliwe, to jest cud, tak? To nie działa. To tak się nie da. I jak wrócił wujek, jakby między nimi już ta komunikacja była, tak? Oni mówi, co to twoja sprawka? Ja pamiętam jak dziś. Ania mówi tak, taka dumna, uśmiechnięta. Ja nie wiedziałem, o co chodzi. Słuchajcie. Co tam Ani można powiedzieć? No była, no chciała poznawać nowych ludzi już potem, no jakoś tak się otworzyła, nawet była audycja radiowa z nią, pamiętam, tak, Radio Olsztyn nagrało. Także były takie, bo jej twórczość i życie było uzależnione też od takich stanów zdrowotnych, tak, bo bywały dni, że ona źle się czuła gorzej i wtedy jakby tak miesiąc czy 3 tygodnie to ta jej działalność była ograniczona. Natomiast no wiemy Państwo, że jeżeli ktoś jest w złym stanie zdrowotnym i trudności z oddychaniem, ze spożywaniem posiłków, no to ma takie różne dni. Także u Ani czasami były takie dni, ale przeważnie właśnie, jak mówi Pani Basia, myślała o innych dużo i starała się pomagać, tak.
No i przyszedł ten moment, że była ostatnia wystawa Ani w muzeum i wtedy Ania się przeziębiła. Na tym wózku leżakowym była i już trafiła do szpitala, zapalenie płuc, no i odeszła w 2002 roku. Także te prace to jest, ja niektóre odkrywam teraz na nowo, bo pozapominałem, jak wyglądają. Aha, no jeszcze jest ważna rzecz, tak, że po śmierci Ani jakby Ania przekazała te swoje zainteresowanie malarstwem i tą twórczością wujkowi, który się nią opiekował, tak? I jest parę prac Jana Wincza. On tam zaczął rzeźbić też, tak?
Tak,
On rzeźbił wcześniej.
Rzeźbił z niego, tak.
tutaj są jej
On wcześniej
Tak.
płaskorzeźby.
rzeźbił.
Tak.
On rzeźbił wcześniej, jeszcze jak pracował w DS-ie, to rzeźbił Janek.
Tak. Tak.
Także no, on wcześniej rzeźbił.
No tak, tak, faktycznie. Janek zawsze miał jakieś rzeźby. No ale po śmierci Ani jakby Janek tutaj...
On miał więcej czasu, ten czas zabijał.
Tak, tak. Także no tyle, gdyby Państwo jakieś pytania mieli, czy... Proszę oglądać, no bo to są prace niezwykłe, tak? Bo dlatego że one są dosyć takie różnorodne, jakby stylistycznie i pod względem kompozycji, ale to wynika z tego, że niektóre są z wcześniejszych etapów, tak? Niektóre są z późniejszych, niektórych nawet, mówię, Ania prosiła, bo jak już nie miała siły, żeby tam pewnie wujek jej troszeczkę pomagał podmalować czy zapełnić, tak? No to wiecie Państwo, że w takiej sytuacji, jak ona była, no to ciężko cały dzień kreska po kresce rysować i dociskać to.
To ciężka praca fizyczna.
Ciężka praca.
Tak.
Tak, ciężka fizyczna praca. Ktoś, kto normalnie obrazy maluje codziennie po 6 godzin, stoi przy sztaludze, to jest ciężka praca fizyczna, a Ania musiała leżąc w takiej pozycji.
Ta wystawa była prezentowana w Kiejdanach, w Kownie, w Wilnie, w Daugavpils, to znaczy w Dyneburgu, na Łotwie i wszędzie było, w Czerniachowsku, w Kaliningradzie i wszędzie była właśnie jakoś tak przyjmowana.
W Kaliningradzie była w konsulacie, tak.
Szło to pod tytułem Świat zza szyby, bo jakoś tak w skrócie to był ten świat nierealny, która blisko widziała, ale więcej z wyobraźni. W ogóle niesamowita była dziewczyna.
Ile lat miała, jak umarła?
Tak.
24.
24. A kto jest właścicielem obrazu?
Popatrzcie Państwo, ile w nas wszystkich jest możliwości i często o tym nie wiemy.
No tak trochę skomplikowana historia, no ale teraz pani weszła jako fundacja.
A gdyby tak się w siebie wsłuchać, to nie jeden byłby wielkim mistrzem jeszcze.
Także dziękujemy ślicznie, panie Benku.
Dziękuję bardzo.
Ja mam nadzieję, że przez czas trwania tej wystawy może odnajdą się jakieś dokumenty, może dzisiaj przyszła rodzina Ani, z czego się bardzo cieszę, bo myśmy się nie znali. Może są jakieś pamiątki, może gdzieś są jej obrazy, może z archiwum można będzie wyciągnąć audycje kiedyś nagrywane i można by tu było robić różne imprezy.
Ja mam audycję, mam na płycie audycję, tak, dostałem.
W tej dekoracji imprezy właśnie z ludźmi potrzebują. Jest taki,
Spotkania takie właśnie specjalne, takie kameralne zrobić właśnie z audycją.
tak, bo jest taka propozycja ze strony Stowarzyszenia Pomagam, bo lubię.
Jest taka możliwość, jest możliwość.
Bo tu się dobrze rozmawia, w takim tle. Dziękujemy Państwu wszystkim za przybycie i prosimy oglądać. Rozmawiać może
Dziękujemy.
Kogo nogi bolą, to może przysiąść. Proszę Państwa, to są ostatnie cztery drewniane ławki w regionie. Więcej nie ma. Także można nawet eksponaty
Czy jest ktoś jeszcze zainteresowany, żeby odwiedzić Wędrosza? To prosimy przejść tutaj na peron i po sąsiedzku.
A może ktoś jest jeszcze w zwiedzaniu naszego Muzeum Kolejowego? Właśnie
I proszę gości z zagranicy o zwiedzenie Muzeum Kolejnictwa.
Pomalutku, bo oni dużo mają.
Po zwiedzeniu tutaj wystawy również Muzeum Kolejnictwa. I goście po zaspokojeniu swojej ciekawości mogą się udać do swoich miejsc zakwaterowania i czekamy na obiad po obiedzie dalsza część. Kto nie ma transportu, to gdzieś tam podwieźć.
Stowarzyszenie Wspólnota Polska.
Tak? Dobra, dobra. To proszę się trzymać.
Proszę Państwa, czy jest ktoś
Przepraszam.
Bo tutaj jestem.
Nie zapomina się tego. Irena Iwanowa jest tutaj gdzieś. Irena.